Debaty Charles Taze Russell kontra E.L. Eaton oraz L.S. White. Od wydawcy. Debata jako metoda dochodzenia do prawdy. Poglądy teologiczne można prezentować na różne sposoby. Najpopularniejszy z nich i szczególnie ulubiony przez dogmatyków polega na pozytywnym, afirmatywnym stwierdzeniu, jaka jest prawda. Takiej prezentacji prawie zawsze jednak towarzyszy polemika, która jest nieodłączną towarzyszką stwierdzenia jakiejś prawdy filozoficznej lub biblijnej, której przecież nie sposób ponad wszelką wątpliwość udowodnić. Z kolei krytyka wywołuje obronę, czyli apologię. Wszystkie te formy, afirmacja, polemika i apologetyka łączą się w jedno w debacie, czyli uregulowanym i moderowanym sporze prowadzonym publicznie w celu przybliżenia się do prawdy. Dzisiaj debata kojarzy się przede wszystkim z życiem politycznym. Jednak prowadzono je także na tematy filozoficzne, naukowe i religijne. Toczą się one m.in. od początku istnienia chrześcijaństwa. Pierwszy wielki spór teologiczny dotyczący obrzezania pogan rozstrzygnięty został na zgromadzeniu w Jerozolimie po debacie między Piotrem, Barnabą, Pawłem i Jakubem. Dzieje apostolskie, rozdział 15, wersety od 6 do 29. Na Soborze Nicejskim w 325 roku toczyła się dyskusja o boskości Jezusa. Luter debatował z Eckiem na temat usprawiedliwienia z wiary. Wcześniej uczeni chrześcijańscy debatowali z żydowskimi rabinami, chrześcijanie wschodni z zachodnimi, dominikanie z albigensami i tak dalej. Można by wręcz stwierdzić, że dochodzenie do prawdy w ramach cywilizowanej dyskusji przynależy poniekąd do natury judaizmu i chrześcijaństwa. Charles Taze Russell był raczej zwolennikiem pozytywnej prezentacji wypracowanego przez siebie systemu teologicznego. Jednak oryginalność i odmienność jego poglądów w stosunku do standardów obowiązujących wśród amerykańskich protestantów wzbudzała naturalną konieczność prowadzenia dyskusji. Toczyły się one przy każdej okazji i po każdym jego publicznym wystąpieniu. Debatowano w zborach i na prywatnych spotkaniach. Było oczywiste, że wzrost popularności nowatorskich poglądów doprowadzi z czasem do otwartej, formalnej debaty, w której C.T. Russell będzie zmuszony publicznie dowieść biblijnej zasadności i słuszności swoich poglądów.
Pierwsza taka debata odbyła się w 1903 roku w rodzinnym mieście C.T. Russella, Allegheny, w sali koncertowej Biblioteki Carnegie Hall, otwartej w 1893 roku. Jej przeprowadzenie zaproponował Ephraim Llewellyn Eaton, doktor teologii i popularny kaznodzieja, który miał nadzieję w publicznej dyskusji osłabić siłę oddziaływania poglądów głoszonych przez pastora domu biblijnego. W drugiej debacie z C.T. Russellem zapragnął się zmierzyć Lloyd Smith White, słynny na owe czasy polemista i apologetyk konserwatywnych poglądów protestanckich. Na jej miejsce wybrano terytorium neutralne, dysponujące odpowiednio wielką salą, by pomieścić wszystkich chętnych. Debatę przeprowadzono w 1908 roku w Cincinnati Music Hall, wybudowanej w 1878 roku i działającej do dzisiaj sali koncertowej posiadającej 3,5 tysiąca miejsc siedzących. Obydwa wydarzenia wywołały ogromne zainteresowanie. Dzisiaj trudno to sobie wyobrazić, że nawet tak wielka sala nie była w stanie pomieścić chętnych, pragnących przysłuchiwać się przewlekłym i skomplikowanym dyskusjom teologicznym. Każda z 6 sesji trwała ponad 2 godziny. Niektórzy przysłuchiwali się na stojąco. Relacje prasowe docierały do setek tysięcy osób. Gazety musiały zwiększać nakłady, by podołać zapotrzebowaniu. Rozważane tezy stawały się tematem rozmów w domach i na ulicach. Pasjonowano się tym, kto zwycięży. Doprawdy, inne to były czasy. Poziom merytoryczny tych debat nie zawsze odpowiada najwyższym standardom. Zwłaszcza drugi oponent C.T. Russella bardziej skupiał się na atakowaniu osoby przeciwnika niż na zaprzeczaniu bronionych przez niego tez. Mimo to zainteresowany czytelnik z pewnością dostrzeże walory takiego sposobu prezentacji biblijnych prawd, gdyż pozwala im on jeszcze jaśniej zalśnić na ciemnym tle błędu. Nie orzekając tutaj o zwycięstwie czy przegranej tej albo innej tezy obu debat, pragniemy jedynie zapewnić czytelnika, że całym sercem sympatyzujemy z biblijnym systemem teologicznym, w myśl którego będzie zmartwychwstanie sprawiedliwych i niesprawiedliwych, którzy wcześniej byli nieświadomi w śnie śmierci, a po odzyskaniu świadomości jedni, którzy w tym życiu naśladowali Jezusa, chrzcząc się w Jego śmierć, otrzymają zmartwychwstanie życia, inni zaś, którzy wcześniej nie mieli realnej możliwości opowiedzenia się po stronie Jezusa, pójdą na zmartwychwstanie sądu zapewniającego im uczciwą szansę uzyskania życia wiecznego po okazaniu skruchy i być może poniesieniu dodatkowej kary. Odbędzie się to w czasie naprawienia, na który miał powrócić Chrystus, by wraz z nieliczną garstką naśladowców w duchowym bycie oraz narodem izraelskim tutaj na ziemi udzielać błogosławieństw wszystkim ludziom powstałym z grobów, którzy w odzyskanych ludzkich ciałach będą mogli cieszyć się pełnią radości i wolności dążenia do sprawiedliwości. Cnota nie boi się krytyki, a prawda nie cofa się przed konfrontacją z błędem. Często jednak traci popularność, przegrywa i bywa odrzucana. Dotyczy to nie tylko tez teologicznych. Nawet prawdy naukowe potrzebują czasami długiego czasu, by dotrzeć do umysłów obrońców wcześniejszych tradycji. Szczere i umiejętne czytanie Biblii oraz zasady logicznego myślenia powinny teoretycznie pozwolić każdemu inteligentnemu człowiekowi orzec, czy głoszona teza jest potwierdzana przez Biblię, czy też nie. Okazuje się jednak, że wygodnictwo umysłowe oraz strach przed odmiennością sprzyjają utartym poglądom, wywołując zasadniczą trudność w poprawnym zrozumieniu nawet najprostszych słów i zdań z Biblii. W tej sytuacji rozstrzygającym elementem staje się oddziaływanie Ducha Świętego. Tylko moc Boża jest w stanie otworzyć poszukującemu prawdy człowiekowi drzwi wiary, a także poprowadzić go do właściwego zrozumienia woli Najwyższego i nauki Jezusa. I tej to właśnie umiejętności posługiwania się kompasem Ducha Świętego na skomplikowanych drogach i bezdrożach prezentowanych tutaj debat religijnych najbardziej życzymy wszystkim naszym czytelnikom. W imieniu redakcji wydawnictwa Straż. Daniel Kaleta.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.